Witam wszystkich na Niewiadów Basket Cup dwa tysiące jedenaście. Jeśli przegramy, nie będziemy się <laughs> kłócić o to.
Liczymy na pierwsze miejsce.
Niewiadów Basket Cup dwa tysiące jedenaście minęło już kilka tygodni, jednak nie myślcie, że o Was zapomnieliśmy. Ja jako organizator tejże imprezy chciałbym Wam wszystkim serdecznie podziękować za tak liczne przybycie, za odwiedzenie Niewiadowa. Z tego miejsca również chciałbym podziękować sponsorom, całemu sztabowi organizacyjnemu, władzom gminy, władzom województwa i wszystkim przyjaciołom Niewiadów Basket Cup.
W kategorii czwarta, szósta klasa szkoły podstawowej, ale Kasia jest jeszcze młodsza, jest w trzeciej klasie, czyli dostała, nie dość, że dostała puchar za najlepszą zawodniczkę turnieju w swojej klasie, to jeszcze za najmłodszą może dostać.
Witamy pana Jarka, sponsor firma Jarmar Bruk. Panie Jarku, jak się panu podoba turniej? No jak to koszykówka, ale wrażenia pozytywne.
Także jest liderem zespołu, trzyma zespół.
Dziękuję.
Cieszę się bardzo, że akurat na nią to trafiło.
Zakładaliśmy to, że tylko i wyłącznie puchar trafi w nasze ręce.
Fajna impreza, fajnie, że zorganizowana, fajne drużyny, w ogóle fajnie pograć z kimś, kogo się nie zna.
No to jest taki fajny turniej, to dlaczego nie? Co roku, tak. Co roku tak. Trzeba kontynuować tra- tradycję.
Gimnazjum chłopcy, zapraszam drużyny Suchary Team.
Trzeba dużo trenować, dobrze grać, dogadywać się z koleżankami. Trenuję już dużo koszykówkę i lubię, to jest moja pasja. Myślę, że to jest fajny turniej i bardzo mi się podobało.
Ja generalnie jestem bardzo y, zwolenniczką takich turniejów, bo jeździmy z dziewczynami po, po całej Polsce, także bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona również tutaj.
Koszuleczki, spodniku, tutaj dwie dyszki. Angażujemy się całym sercem.
Jako uczestnik mogę tylko zaprosić osoby, które nie przyjechały i niech żałują, że nie ma ich tutaj dzisiaj z nami, bo jest naprawdę rewelacyjna organizacja i wysoki poziom rozgrywek.
Nie, wygrałyśmy, ale jeszcze
Wraz z bresokami.
Ja w imieniu swoim chciałem podziękować wszystkim uczestnikom turnieju za przybycie oraz wspólną zabawę. Dziękuję, zapraszam za rok.
Najważniejsze jest w tym, żeby się chciało, żeby nam się chciało chcieć, a wam się chce chcieć. I za to tylko dziękować.
Niedosyt, no czwarte miejsce najgorsze, ale i tak się cieszymy, bo naprawdę była fajna zabawa. Myślę, że o to tutaj chodziło. Było dużo uczestników i te kategorie wiekowe, także myślę, że, no, że spełniacie cel, że właśnie ta koszykówka zaczyna stawać się taką grą bardziej popularną. Także myślę, że o to chodzi. Świetna przygoda, dobra zabawa i myślę, że naprawdę miłe wspomnienia. I myślę, że tutaj zawitamy w przyszłym roku i myślę, że wygramy to. <laughs>
O.
Urząd Marszałkowski bardzo, bardzo przychylnie się ustosunkowuje do tego turnieju, bardzo nam się podoba inicjatywa. Cieszymy się, że już kolejna edycja, że stało się tradycją, że tutaj w Niewiadowie odbywa się fajny, wyluzowany turniej. E, mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mogli mocniej się zaangażować, pomóc, żeby jeszcze bardziej rozkręcić całą ideę turnieju. Chcemy czerpać z niego wzorce i także naszą Orlikową Ligę Mistrzów zrobić właśnie w takim stylu wyluzowanym, przyjaznym, tak jak właśnie tutaj turniej w Niewiadowie.
Przede wszystkim serdeczne gratulacje dla Pawła Piwowarskiego, dla niego osobiście i dla wszystkich tych ludzi, których zaraził tą ideą koszykówki ulicznej. Rozwijało się to, rozwija się to od czterech lat. Sami Państwo widzicie, Pan widzi także, że postępy są szalone, impreza nam się rozrasta, majowa pogoda, piękna, piękna atmosfera. Przyczynek do tego, żeby młodych ludzi zarazić duchem sportu i generalnie o to chodzi.
Pasja, miłość,
Dokładnie.
for life, tak?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Basketball for life. A Niewiadów Basket Cup to?
Świetna impreza, zapraszamy wszystkich.
To część tego życia.